Hej wszystkim! Pewnie ktoś z Was miał już taką sytuację, gdzie siedział przed kartką czy przed szkicownikiem i nie wiedział, co narysować, nie mieliście natchnienia czy czegokolwiek. Ja dzisiaj przychodzę do Was z takim filmem, w którym pokażę Wam sześć takich prostych motywów, sześć takich rysuneczków, które myślę, że nie wymagają zbytnio takiej pracy, a wyglądają bardzo efektownie. No i nie przedłużając, przejdźmy już do tej części, gdzie krok po kroku pokazuję Wam, jak co narysować, bo ten film zajmie już trochę, więc naszykujcie kartki lub, nie wiem, kawę, herbatę. No i zapraszam do wspólnego rysowania. W dzisiejszym filmie użyję ołówka automatycznego, cienkopisu Micron zero zero pięć, pisaka Bimoji, dwóch pentaczy srebrny i złoty, białego żelopisu, cyrkla, białej kredki, tutaj Derwent Drawing, linijki, gumki oraz oczywiście szkicownika. W moim przypadku jest on szary, bo szary bardzo fajnie kontrastuje z białym kolorem i od razu rysunek robi się fajniejszy. A jeśli nie macie takiego szkicownika udziwnionego, to możecie zawsze rysować w białym lub kupić sobie po prostu brystol w kolorze szarym lub na przykład brązowym i wkleić później do szkicownika. No to lecimy z pierwszym motywem. Potrzebujemy do niego cyrkiel, robimy koło i może być różnej wielkości, jakiej tylko chcecie. Bierzemy do ręki ołówek automatyczny i będzie to motyw gór. Rysujemy, później Wam po prostu pokażę to w przybliżeniu, bo zapomniałam jednak przybliżyć, a widzę, że nie do końca to <laughs> możecie widzieć. Rysujemy taki jakby zarys gór, tak troszeczkę wyżej niż połowa koła. Wszystko będzie się właśnie zawierać w tym kole. No i na dole będziemy zaraz rysować jeszcze takie choinki wystające z dołu. Są to bardzo proste choinki, wystarczy narysować zwykłą linię i do tego po prostu takie małe, ukośne, nie wiem, igły? Chyba można to tak nazwać. Ja tutaj akurat narysowałam chyba dziewięć takich y, świerków. Nie wiem, czy można je nazwać świerkami. Są to po prostu drzewa iglaste. No i później pod górami będziemy jeszcze rysować, nie wiem, horyzont, nie, to nie jest horyzont. Tam, gdzie się po prostu kończą góry, czyli za tymi drzewami iglastymi. Tutaj tak po prostu rysuję, jak widzicie. No i biorę teraz do ręki Micron, ten cieniutki. No już widzicie zbliżenie, możecie zobaczyć, jak <laughs> wyglądają moje kształty. I obrysowujemy wszystko tym cienkim cienkopisem. Normalnie rysujemy takie linie zwykłe. Tutaj po prostu jak możecie, jak chcecie zrobić właśnie jaki kształt, to wtedy robicie.
Przy tym motywie wykorzystamy do cieniowania kreskowanie. I na każdej powierzchni góry rysujemy te kreski w różną stronę. Tutaj widzicie, zrobiłam tak bardziej ukośnie od góry do dołu, obok już robię od dołu do góry. Tutaj, żeby po prostu się nie powtarzały obok siebie, nie wiem, kierunki tych linii. Wszystko zawsze będzie fajnie wyglądać. Tutaj później jeszcze dorysuję kawałek na górach, bo jednak mi się coś tam nie zgadzało. Sobie dorysowałam, przedłużyłam linię. No, jak tutaj widzicie, i robię te kreseczki. Ważne, żeby właśnie się nie, nie powtarzały kierunki rysowania obok siebie. Teraz biorę taki grubszy pisak, mam tutaj Bimoji i chciałam zaznaczyć bardziej wyraziście właśnie te drzewa iglaste, które są przed górami. No i tak samo jak przy szkicu, rysuję najpierw y, pień, no i do niego te igły czy gałęzie. Jest to taki bardzo, myślę, że prosty motyw i każdy jakoś da radę go narysować. No i robię tak ze wszystkimi y, drzewami. Dalej będę obrysowywać tutaj, jak widzicie, góry, żeby one też się troszeczkę bardziej wpasowały do tych drzew. Jednak nie obrysowuję wszystkich, no, wszystkich konturów, tylko te na górze. No i robię również tak zwaną podłogę, żeby się troszeczkę odcinało. No i tym cienkim cienkopisem zaznaczam dół tego koła. Biorę białą kredkę i wypełniam nią dół za choinkami oraz za chwilę będę również wypełniać niebo, tak żeby nie wyjść poza koło. Oczywiście nie musi być to jednolicie, może być na przykład od najbardziej przyciskanej kredki do takiej lżej przyciskanej. No i pamiętam, żeby po prostu nie wychodzić poza koło. No i na koniec jeszcze biały żelopis. I tutaj będę robić takie gwiazdki, imitację nieba, nie wiem, nocy, chociaż wiecie, biała kredka to jednak no, nie do końca pasuje do nocy. Możecie na przykład narysować tutaj takie ciemne niebo czarną kredką, też będzie fajnie wyglądać, myślę. No i zaznaczam też tam jakieś odbłyski i na drzewach również jakieś kropeczki, trochę jakby <laughs> imitację śniegu, chociaż też możemy sobie to odpuścić.
Na koniec jeszcze po białym żelopisie chciałam dorobić troszeczkę cienia, no i tym samym ołówkiem automatycznym, którego używałam na początku, robię gdzie nie gdzie, lekko przyciskam po prostu i są takie małe cienie. No właśnie, zapomniałam o tym, że jeszcze kropkuję górę koła, no i będziemy mieć zaraz ten motyw skończony. No i tak prezentują się góry w kole. <laughs> Kolejną propozycją są wszelkiego rodzaju pióra. Ja tutaj akurat pokażę Wam, jak narysować takie geometryczne, do którego będzie nam potrzebna linijka. Jak widzicie, odrysowuję po prostu sobie takie kreseczki od linijki ołówkiem automatycznym. Tutaj mamy, nie wiem, trzonek, łodygę, nie, łodyga to jest przy liściach. Zaznaczyłam sobie właśnie ten środek i od tego będą odchodzić piórka, no te części pióra. I pamiętajmy, żeby nie robić tego bardzo symetrycznie, tylko, nie wiem, z jednej strony, żeby było trochę inaczej i na samym dole, żeby było mniejsze, po środku większe i żeby na górze również schodziło do takiego węższego, tak, chyba tak. <laughs> Po prostu pamiętajmy, żeby nie robić tego symetrycznie. No i tutaj już jaki kształt tylko chcecie, możecie sobie wymyśleć. No i wszystko oczywiście od linijki. No i mamy już skończony szkic, teraz zabieramy się za obrys. Biorę ten bardziej gruby cienkopis, czyli pisak Bimoji. No i zaznaczam wszystko już nie od linijki, ale możecie też robić to od linijki, mi się troszeczkę jak <laughs> zawsze ręka trzęsie, ale no, wiecie o co chodzi. No i po prostu obrysowuję prawie wszystko, te takie główne części. No i biorę cieńszy cienkopis i zaznaczam te mniejsze pośrodku, które są po prostu w środku tych piórek linie, żeby też się mniej odznaczały. No i teraz działamy kolorem, czyli biorę Pen-Touch srebrny i będę kolorować poszczególne części piórka, żeby było bardziej ciekawie.
No i tutaj losowo, co nam bardziej odpowiada, sobie kolorujemy. Niektóre części będą, nie wiem, na przykład za chwilę będziemy również liniować, kreskować. I tutaj widzicie, wzięłam ten cienki cienkopis, <laughs> Boże, ja się powtarzam, cienki cienkopis. No i robię w strony, jakie chcę te linie, też w niektórych obszarach. Teraz to samo robię białym żelopisem, tak samo właśnie linię. No i na koniec biała kredka i białą kredką również koloruję niektóre obszary pióra. Myślę, że jest to fajna opcja na takie piórka, bardzo ciekawie wyglądają, no, takie geometryczne, no i też się fajnie świecą. Kolejną już trzecią propozycją jest bardzo znany motyw na przykład kaktusów czy sukulentów, chyba tak się nazywają. I są to po prostu roślinki rysowane w doniczkach. Tutaj możecie sobie poszaleć jakkolwiek chcecie. Najpierw rysujemy doniczkę, taki bardzo prosty, podstawowy kształt. Oczywiście ołówkiem, wszystko szkic. No i tutaj już możemy zaszaleć jak tylko chcemy. Ja tutaj akurat narysowałam takie pospolite kaktusy wyrastające z tej doniczki. Tutaj możecie sobie zrobić jakąkolwiek chcecie po prostu roślinę. No i oczywiście wszystko obrysowuję cieniutkim cienkopisem. Później będę jeszcze dodawać grubszego konturu. Zaznaczam też takie linie, jakie są w kaktusach. No i też takie maluteńkie kwiatuszki. Teraz zabieram się za grubszy obrys takich, nie wiem, linii na zewnątrz, żeby też się troszeczkę bardziej to odznaczało i nie było takie monotonne. No i ścieramy gumką. Pamiętajmy, żeby przesechł nam cienkopis, <laughs> żeby sobie nie rozmazać po kartce. No i postanowiłam, że doniczkę pokoloruję tutaj górę tym srebrnym pentaczem, którego użyłam do kolorowania piórka. Dół jeszcze wykropkuję też tym srebrnym pentaczem. No i białym żelopisem zaznaczyłam kwiatuszki. Tutaj w środku kaktusów niektóre linie będę kolorować białą kredką, a niektóre ołówkiem automatycznym, żeby było troszkę bardziej kontrastowo. No i jeszcze dodaję gdzieniegdzie tej białej kredki. I tak prezentuje się kolejny motyw.
Tutaj musicie mi wybaczyć, bo po lewej stronie niestety nie wyszedł mi ten rysunek, ale wrócimy do niego na sam koniec. Teraz zabieramy się za liście takie dłuższe. No i rysujemy łodygę. Na dole, żeby była trochę grubsza, na górze cieńsza. No i symetrycznie rysujemy liście. Od samego dołu troszkę mniejsze, po środku dłuższe i na górze już trochę mniejsze. Tutaj troszeczkę mi ucięło, nie zauważyłam, później to trochę wezmę w dół, ale na samym końcu robimy na środku również taki sam liść jak na końcach, czyli takie trzy na końcu będą liście. No i gdy mamy już szkic gotowy, zabieramy się za obrys mikronem zero zero pięć, czyli cienkim. Na razie wszystko obrysowujemy i za chwilę będziemy również dokładać grubszego cienkopisu. Tutaj jeszcze zaznaczam właśnie na środku takie, nie wiem, kontury? Nie, to takie, łody, no nie wiem jak to się nazywa. Zaznaczamy również łodygę tego liścia tym grubym pisakiem i troszeczkę zaznaczamy liście na dole. I tutaj bardzo fajnym efektem przy tym motywie jest wybicie się liści, nie wiem, do przodu, czyli koloruję tutaj na biało, a pod spodem będę używać też ołówka automatycznego, którym zrobię cień. I cień musi być troszeczkę przesunięty w prawo. Zależy też od której chcecie, aby padało światło, to wtedy rysujemy albo z lewej, albo z prawej, tylko pamiętajcie, żeby był trochę przesunięty. Właśnie przez takie coś rysunek staje się bardziej trzy D i wybija się z kartki. Bardzo fajnie to wygląda. Możecie robić różne motywy liści w ten sposób lub w ogóle czegokolwiek innego. Piąta propozycja jest bardzo podobna do pierwszej, tyle że podstawą tego rysunku będzie romb. Jak widzicie, rysujemy tutaj krzyż, tak, no po prostu zależy też, jaki chcemy uzyskać kształt tego rombu. Ja tutaj stwierdziłam, że tę, tą poziomą kreskę zrobię troszeczkę krótszą. No i wszystko rysujemy tak, żeby wyszedł nam ten romb. I na podstawie tego rombu dalej będziemy w środku rysować też podobny motyw do tego pierwszego, tylko troszeczkę inaczej. Grubszym pisakiem robimy linię na tym rombie, a później cieńszym również naokoło tego rombu na zewnątrz. Możemy też użyć trochę grubszego, bo tutaj akurat nie podoba mi się za bardzo ten efekt. No i zabieramy się za naszkicowanie środka. Ja stwierdziłam, że będzie to drzewo na pierwszym planie, takie bardziej już liściaste, nie iglaste, a w oddali będzie, nie wiem, można powiedzieć, że morze.
No i jak widzicie, zaznaczam sobie tutaj wszystko, żebym wiedziała, gdzie, co później narysować. Może stwierdziłam, że będzie trochę wyżej <laughs> niż połowa. No i grubszym pisakiem zamalowuję, zakolorowuję to drzewo, żeby było takie całe czarne z przodu. No i tutaj w ogóle jakie chcecie drzewo narysować, takie możecie robić i też później będę jeszcze dorysowywać gałęzie do niego właśnie tym cieńszym cienkopisem. Teraz kropkuję tył. Fajne jest też właśnie w takich rysunkach kropkowanie i na samym dole staram się robić to gęściej, a na górze trochę rzadziej. No i jak widzicie, dorysowuję te gałęzie pojedyncze i teraz zakolorowuję białą kredką to morze. Robię również taką jakby ramkę białym żelopisem naokoło. No i białym żelopisem również jakieś tam imitacje fali. No i w sumie mamy już ten motyw skończony. No i ostatni motyw to liść, który mi się poprzednio nie udał, więc teraz robimy go od początku, bo jednak stwierdziłam, że będzie to troszeczkę inna koncepcja niż wtedy. Możemy tutaj robić różne liście, różne kształty. Ja wybrałam sobie taki liść, nie wiem, czy to się nazywa Monstera, tak mi się wydaje, że tak się nazywał, ale no, mniejsza z tym. Robimy oczywiście pierwszy taki wstępny szkic, żeby później móc y, po prostu go obrysować cienkopisami. Tutaj ważne jest też to, żeby nie robić tego symetrycznie, tak jak przy, no, przy tym piórze. No chyba że mamy jakiś symetryczny liść, ale ten akurat nie wymaga symetrii. Teraz obrysowujemy tym grubszym pisakiem wszystko. No i tutaj najważniejszym jest kreskowanie. Cały liść kreskujemy, tylko że cieńszym. Pamiętajcie, żeby użyć tutaj cieńszego pisaka. No i też możemy, nie wiem, te kreski robić w zależności od tego, gdzie chcemy na przykład uzyskać cień, to zrobić tam trochę gęściej, a gdzie, żeby było jaśniej, to trochę rzadziej. No i na sam koniec obrysowuję wszystko białym żelopisem. Później to będzie wyglądać tak fajnie, trochę jak naklejka. Naprawdę bardzo fajny efekt to daje. No i tak, i w ten sposób liść mamy już skończony. Zaraz pokażę Wam, jak fajnie prezentuje się, gdy wypełni się takimi liśćmi całą stronę. O, zobaczcie, jak mega super.
Naprawdę wygląda to jak naklejki. Tutaj obok też zrobiłam taki rysunek z motywami tym pierwszym i przedostatnim, tylko że trochę inny. Zawsze możemy jakoś inaczej wszystko aranżować. No i tak wyglądają moje propozycje w całości. Możecie się przyjrzeć dokładnie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że coś z tego wykorzystacie. A przy tym liściu, który mi nie wyszedł, zakolorowałam połowę na złoto, lecz nadal nie wygląda zbyt dobrze. Jednak ta wersja ostatnia bardziej mi się podoba. I to by było już w tym filmie na tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, który motyw Wam się najbardziej spodobał lub który wykorzystacie w swoich rysunkach. Tutaj mam właśnie skończone swoje rysuneczki, tak wyglądają. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, Snapchata, grupę na Facebooku i Facebooka, fanpage'a, gdzie zamieszczam tam jakieś zdjęcia, których nie widzicie tutaj na YouTubie. No i oczywiście widzimy się w kolejnym filmie, także do zobaczenia i pa!